Poranne światło słoneczne rozlewało się przez ogromne okna posiadłości Beaumontów, ale nawet miękki blask nowego dnia nie był w stanie ukryć wyczerpania wyrytego na wychudzonej twarzy Aldrika Beaumonta. Przez miesiące starszy mężczyzna żył w cichej agonii, poruszając się po rezydencji jak cień, trzymając się za plecy, krzywiąc przy każdym kroku i ukrywając ból za wymuszonym uśmiechem, ilekroć jego syn, milioner, biznesmen Rowan Beaumont, wracał do domu. Rowan wierzył, że ojciec po prostu się starzeje, że bóle są normalne, a zmęczone oczy to tylko efekt lat. Ta iluzja pękła dnia, w którym wrócił niespodziewanie, w jasne, zwyczajne popołudnie i zobaczył coś, czego żaden syn nie powinien widzieć. Zanim przejdziemy dalej, jeśli wierzysz w dobroć, drugie szanse i siłę prawdy, polub, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj Za Pozorami. Napisz też w komentarzu, skąd oglądasz. Rowan był mężczyzną zahartowanym korporacyjnymi bitwami, a jednocześnie miękkim wobec mężczyzny, który wychował go samotnie po śmierci matki. Aldrik był kiedyś silny, energiczny i pełen śmiechu, lecz ostatnio śmiech zanikł. Zawsze mówił, że wszystko w porządku. Bagatelizował obawy Rowana, twierdząc, że nie chce być ciężarem. Rowan mu wierzył, chciał wierzyć. Zwłaszcza, że miał młodą żonę, Celine, elegancką, opanowaną, pozornie oddaną, która rzekomo opiekowała się jego ojcem, gdy on godzinami prowadził interesy i podróżował. Ale czasem, wracając późno w nocy, Rowan dostrzegał dziwne rzeczy. Siniaki na chudych ramionach Aldrika, nietknięte obiady stojące zimne na blacie, coraz wyraźniejsze utykanie ojca. Celine zawsze zbywała to machnięciem ręki. On jest zapominalski, jest niezdarny, nie pozwala mi pomagać. A Rowan jej wierzył. Bo chciał wierzyć. Pewnego jasnego popołudnia Rowan zakończył spotkanie wcześniej, rzadko wracał przed zachodem słońca. Postanowił zrobić niespodziankę Celine i ojcu, wspólny obiad i spokojny dzień. Gdy zaparkował samochód na prywatnym podjeździe i wszedł do rezydencji, natychmiast poczuł coś niepokojącego w powietrzu, nieruchomość zbyt ciężką, jak na tak jasny dzień. Szukał źródła dźwięku, cichego, urwanego głosu, szepczącego przeprosiny. Dźwięk dochodził z luksusowej łazienki gościnnej przy skrzydle wschodnim. Rowan zwolnił kroki. Lekkie pchnięcie drzwi i obraz, który zobaczył, nie tylko go zszokował. On go złamał. Łazienka lśniła bielą marmuru i złotymi detalami. A na zimnej podłodze klęczał Aldrik, zlany potem, drżący, zmagający się ze szorowaniem toalety, z plecami wygiętymi w nienaturalny sposób, z oddechem krótkim i bolesnym.
Przez cienką, szarą koszulę prześwitywały żebra. Na jego piersi wisiał ciężki, beżowy nosidełko z dwójką śpiących bliźniąt, dzieci Rowana, nie Celine, lecz jego z poprzedniego małżeństwa. Celine upierała się, że Aldric może się nimi zająć, to daje mu poczucie bycia potrzebnym. Rowan nigdy nie wyobraził sobie tego. Dłonie Aldrika drżały, a każdy ruch szmatki powodował grymas bólu, a nad nim stała Celine. W drogim, dopasowanym burgundowym stroju dziennym, z założonymi ramionami, z oczami zimnymi jak wypolerowany kamień. Jej głos był ostry, bez grama miękkości, kiedy mówiła, by przestał jęczeć i pracował szybciej. Rowan patrzył zamrożony. Celine postukiwała obcasem o marmur, nie krzyczała, a jednak jej okrucieństwo było głośniejsze niż krzyk. Aldric szeptał przeprosiny jak przestraszone dziecko, jakby bał się ją zawieść. Serce Rowana ścisnęło się boleśnie. Ojciec cierpiał nie tylko fizycznie. On żył w emocjonalnej niewoli, zastraszony, przestraszony, zmuszony do milczenia, by nie niepokoić syna. Aldric nagle jęknął, całe ciało zesztywniało, prawie upadł do przodu. Celine nawet nie drgnęła. Przewróciła tylko oczami i powiedziała, że jest coraz wolniejszy i Otrok powinien się cieszyć, że w ogóle tu mieszka. Rowan otworzył drzwi szerzej. Dźwięk przeszył powietrze. Aldric podniósł głowę ze strachem, a Celine zbladła, widząc, że jej mąż stoi w progu, świadek wszystkiego, co uważała za ukryte. Coś w Rowanie pękło. To nie była tylko zdrada małżeńska, to była zdrada człowieczeństwa. Rzucił się do ojca, podnosząc go delikatnie. Poczuł sztywność kości, wzdrygnięcie ciała przy dotyku, reakcję człowieka długo gnębionego. Aldric próbował protestować, mówiąc, że jest w porządku, ale głos mu pękł. Rowan przyciągnął go mocniej, łzy paląc w oczach. Wyniósł go z łazienki, zostawiając Celinę samą. W lustrze odbijała się tylko jej własna, zimna okrutność. W świetle słońca w pokoju Aldrika Rowan zażądał prawdy. Ta wychodziła w fragmentach, bolesnych. Celine kazała mu sprzątać codziennie. Zabraniała personelowi zbliżać się do niego. Odbierała mu posiłki jako karę. Kazała mu zajmować się bliźniętami, nawet gdy z bólu nie mógł stać. Wmawiała mu, że Rowan uzna go za niewdzięcznego, jeśli się poskarży. To była przemoc zamaskowana manipulacją. A Aldric to znosił, aby nie burzyć małżeńskiego spokoju syna. Ból Rowana przekształcił się w cichą furię, nie wybuchową, lecz taką, która zmienia życie. Wezwał adwokata. Zebrał dowody z nagrań rezydencji, skonfrontował Celine, prawnie i osobiście. I wyrzucił ją z ich życia na zawsze. Rozwód był szybki, publiczny i nieodwracalny.
Celine próbowała się bronić, ale nagrania mówiły głośniej niż jej przygotowane przemowy. Następne dni były powolne, ale uzdrawiające. Rowan zatrudnił całodobowego opiekuna medycznego dla ojca, przywrócił ciepło w rezydencji i spędzał popołudnia, siedząc z nim w ogrodzie, słuchając dawnych historii, na które wcześniej był zbyt zajęty. Zrozumiał, że bogactwo jest niczym, jeśli ci, których kocha, cierpią w milczeniu. Aldric odzyskał siły, fizycznie i emocjonalnie. Bliźnięta go uwielbiały. Tuliły się do niego jak dwa małe słońca krążące wokół starego wszechświata, który wreszcie mógł odpocząć. A Rowan odbudował nie tylko rodzinę, lecz także samego siebie. Nauczył się patrzeć poza lśniące uśmiechy. Zaczął pytać, co kryje się za zamkniętymi drzwiami i zaczął kochać głośniej, póki było kogo. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub, udostępnij, skomentuj i zasubskrybuj Za Pozorami. Twoje wsparcie pomaga nam szerzyć prawdziwe, emocjonalne i inspirujące historie. Zanim skończymy, skomentuj proszę. Wybaczyłbyś Celine, czy odszedł na zawsze? I tak zamknął się bolesny rozdział w domu Beaumontów. Nie milczeniem, lecz prawdą, uzdrowieniem i światłem nowego początku.